Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Mam na imię Magdalena.
Ja Martyna.
I tak jak nas przedstawiono, jesteśmy wolontariuszkami wolontariatu misyjnego Salwator i w 2022 roku miałyśmy tę przyjemność posługiwać na misji w Boliwii, na placówce, na której pracowała Helenka w Cochabambie, na Pakacie.
Tak, zaczynając chciałabym powiedzieć, że to, o czym mówią siostry, jest bardzo namacalne, bardzo dostrzegalne w Boliwii, że pamięć o Helence jest żywa, że jej obecność jest tam naprawdę odczuwalna na każdym kroku, zaczynając od takiej prozy dnia codziennego, że wchodzimy do przedszkola i na biurku siostry dyrektor znajdujemy zdjęcie Helenki. W domu znajdujemy ikony tworzone przez jej rodziców. Dzieci, które pamiętają o tym, że mają taką przyjaciółkę w niebie, po prostu tam się oddychało tą obecnością Helenki, ale oprócz tego, takich rzeczy, które były widoczne gołym okiem, były też rzeczy widoczne dla serca. Helenka była tym światłem. My przed wyjazdem na naszą misję wybrałyśmy ją jako patronkę naszej posługi tam. I z każdym dniem doświadczałyśmy, że ona naprawdę jest przy nas. I o ile na początku takie doświadczenie zderzenia się chociażby z miejscem, gdzie Helenka zginęła, z tym pokojem było dla nas niesamowicie trudne, to z każdym dniem stawało się to taką łaską, że mogłyśmy tam być, mogłyśmy mijać ten pokój. I ja nawiązałam taką przyjacielską więź z Helenką, mimo tego, że się nie znałyśmy tutaj na ziemi w Polsce jako wolontariuszki. Ja wiedziałam, że w każdym trudzie misyjnym mogę się do niej zwrócić, że ona przeżywała to samo i tak samo, że była jedną z nas, prostych wolontariuszek, skromną, pokorną dziewczyną. I tak samo mogłam przyjść z każdą radością do niej. Wiedziałam, że po prostu jest i tam z góry czuwa nad tą misją.
Tak i dla nas, dla wszystkich wolontariuszy misyjnych jest to ogromne święto, bo jeżeli się wszystko uda, będziemy mieli swoją patronkę, będziemy mieli kogoś, kto też przechodził takie trudy jak my, kto też się szykował na wyjazd na misję, kto rozumie to, co my na co dzień przechodzimy. I Helenka, i moja posługa w Boliwii, nasza posługa w Boliwii, bo zapewne Państwo wiecie, o misjach można dużo mówić, ale jakbym miała tak szybko powiedzieć, to powiedziałabym, że właśnie i postać Helenki, i to, co robiłyśmy w Boliwii, tak naprawdę pokazało mi, jakie jest dobro. I zawsze sobie wyobrażałam, że dobra jest mało na świecie, dużo, dużo złych jakichś informacji do nas dochodzi. A w Boliwii zobaczyłam, że dobro jest ciche, pokorne, skromne i że jest go jeszcze bardzo dużo. Że